Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na recenzję słuchawek bezprzewodowych OnePlus Buds Pro 2. W opakowaniu znajdziemy takie elementy jak instrukcja obsługi, niżej są słuchawki w etui, mamy także króciutki przewód w kolorze czerwonym, a także dwa zestawy gumek w różnych rozmiarach, jednak warto wiedzieć, że jeszcze jedne znajdziemy już założone na słuchawki. Samo etui jest dość minimalistyczne. Od góry mamy logo producenta, na tyle jest gniazdo USB typu C, z kolei od przodu mamy diodę informującą o ładowaniu, a także takie wcięcie ułatwiające otworzenie całości. A po otworzeniu dostajemy się do słuchawek, poza tym pomiędzy nimi jest jeszcze klawisz, który chociażby aktywuje tryb parowania. A po wyjęciu słuchawek oczywiście pod spodem są jeszcze piny do ładowania, więc za każdym razem, gdy umieścimy słuchawki w etui, to będą się one też automatycznie ładowały. To, czego jednak nie widać, to chociażby wbudowana bateria, która ma tutaj pojemność 520 mAh. Ciekawostką jest też to, że od spodu mamy cewkę do ładowania bezprzewodowego, więc jeżeli mamy taką ładowarkę albo nasz smartfon udostępnia ładowanie zwrotne, to bez jakiegokolwiek przewodu też możemy ładować takie słuchawki. W każdej ze słuchawek mamy też wbudowane baterie, które mają pojemność 60 mAh. Poza tym mamy wspomniane założone gumki oraz panel dotykowy pozwalający na sterowanie muzyką. W środku wbudowane są oczywiście także mikrofony, a także głośniczki odtwarzające muzykę. Mamy tutaj dokładnie mówiąc dwa przetworniki dynamiczne, z czego 11 mm służy do niskich tonów, a 6 mm do tonów wysokich. Całość łączy się z naszym smartfonem za pomocą modułu Bluetooth 5.3. Obudowa jest też wodoszczelna, co zapewnia certyfikat IP55, więc bieganie w deszczu czy chociażby pot nie powinny uszkodzić tych słuchawek. Słuchawki solidnie leżą w uszach, a jednocześnie nie uwierają zbyt mocno, więc nawet dłuższe odtwarzanie muzyki jest jak najbardziej komfortowe. Dodatkowo rozpoznają one fakt umieszczenia słuchawek w uszach i automatycznie, gdy je wyjmiemy, muzyka też na przykład może się wstrzymać. Słuchawki w bardzo ciekawy sposób łączą się ze smartfonami, które mają Androida. Po otworzeniu tego etui od razu pojawi nam się na dole ekranu powiadomienie o możliwości wykonania połączenia. Parowanie jest wtedy maksymalnie uproszczone i ogranicza się do potwierdzenia powiązania, a reszta zrobi się już sama. W przypadku iOS-a jest już to bardziej tradycyjne, musimy bowiem wejść już normalnie w ustawienia Bluetootha i tam ręcznie wybrać urządzenie, z którym chcemy się połączyć. Najfajniejszy sposób sterowania jest w przypadku posiadania smartfona OnePlus. Wtedy od razu wszystkie dodatkowe funkcje są dostępne z poziomu zarządzania modułem Bluetooth. Tam możemy wejść w informacje i dostosowywać wszystkie ustawienia. W przypadku innych smartfonów musimy pobrać aplikację Hey Melody, w której zrobimy tak samo praktycznie te wszystkie rzeczy. Tak więc mając smartfon OnePlusa, wszystko mamy już wbudowane, a przy innych smartfonach wymagana jest dodatkowa aplikacja.
W tych ustawieniach czy w dodatkowej aplikacji znajdziemy od razu informację o poziomie naładowania baterii i to zarówno każdej ze słuchawek z osobna, jak również samego etui. Dalej znajdziemy poziomy eliminowania hałasu. Mamy tutaj bowiem aktywną redukcję szumu, która w mojej ocenie działa naprawdę sprawnie. Idąc przez miasto jesteśmy mocno odcięci od otoczenia, możemy skupić się całkowicie na muzyce, więc wszystko działa tak, jak działać powinno. Jeżeli jednak chcemy słyszeć otoczenie, to też jak najbardziej jest to możliwe. Możemy to wszystko dostosować do własnych potrzeb, więc warto sobie potestować i sprawdzić, jakie ustawienia będą nam najbardziej odpowiadały. Niżej znajdziemy korekcję dźwięków, możemy tutaj dostosowywać wyrazistość, intensywność wokali, czy chociażby basy. Poza tym jest także korektor dźwięku, gdzie możemy już na wykresach ustalić, jak będzie rozkładał się dźwięk. Ciekawą opcją jest tak zwane złote brzmienie, które dostosowuje sposób odtwarzania muzyki w zależności od naszego słuchu i konkretnie naszych uszu. Kolejna ciekawa opcja to tak zwany Zen Mode R, który pozwala na uruchomienie takich uspokajających dźwięków natury, które mogą pozwolić nam się odprężyć. W tym celu przytrzymujemy obie słuchawki przez około 3 sekundy i po tym czasie te dźwięki zaczynają być odtwarzane. Kolejne jednokrotne dotknięcie wyłącza już takie dźwięki, więc z poziomu słuchawek łatwo możemy sobie tym sterować. W ustawieniach znajdziemy także tryb gier, który zmniejsza opóźnienia przesyłania dźwięku. Dalej mamy jednoczesne połączenie, które pozwala na przełączanie się między różnymi sprzętami, dając możliwość korzystania właśnie z dwóch sprzętów jednocześnie. Dalej mamy test dopasowania słuchawek, pozwalając skutecznie eliminować odgłosy otoczenia. Na koniec sprawdzimy jeszcze aktualizację oprogramowania. Na samym dole mamy jeszcze trzy ikony do sterowania. Pierwsza to urządzenie, przez co przeszliśmy już na początku. Druga z kolei to obsługa słuchawek, gdzie możemy dostosować obsługę słuchawek, czyli co będzie się działo po jednokrotnym, dwukrotnym, trzykrotnym lub dłuższym przytrzymaniu na panelach do sterowania. I tu przechodzimy do jeszcze jednej ważnej informacji, mianowicie, że tutaj te panele nie działają na zasadzie dotyku, tak jak w większości słuchawek, tylko musimy jakby ścisnąć te słuchawki, żeby wybrane opcje zadziałały. Jest to może mniej naturalne w użytkowaniu, jednak z drugiej strony też bardziej unikamy możliwości takiego przypadkowego wciśnięcia czegoś w momencie, gdy na przykład się drapiemy, poprawiamy fryzurę, czy chociażby okulary. Ostatnia zakładka to już informacje z podstawowymi danymi na temat urządzenia. Jeśli chodzi o działanie tych słuchawek w praktyce, to jestem pod sporym wrażeniem. Działają one naprawdę fajnie, te odtwarzane dźwięki są na wysokim poziomie i totalnie nie mam nic do zarzucenia. Nawet wyczuwalny jest bas, możemy fajnie wczuć się w głębie, a dodatkowo te funkcje redukcji szumu i izolowania się od otoczenia naprawdę dobrze się sprawdzają. Poziomy głośności też są niezłe, możemy to dopasować maksymalnie pod siebie i pod względem jakości dźwięku nie mam totalnie żadnych uwag. Słuchawki też dobrze sprawdzają się podczas rozmów telefonicznych, odtwarzany głos rozmówcy jest na wysokim poziomie, A z kolei nasz głos mikrofony też zbierają poprawnie, chociaż najlepiej w cichym otoczeniu, ponieważ na przykład idąc przez miasto i korzystając z tych wszystkich funkcji redukcji szumu, to głos zdaje się być nieco zniekształcony. Z kolei jeśli chodzi o wbudowane baterie, to pozwalają one na około 6 godzin ciągłego użytkowania, czerpiąc jeszcze energię z tego etui i doładowując w taki sposób słuchawki, łącznie jesteśmy w stanie uzyskać jakieś 35 godzin, co myślę, że jest jak najbardziej dobrym wynikiem. Słuchawki OnePlus Buds Pro 2 kosztują aktualnie w okolicy 800 zł. W tej cenie otrzymujemy naprawdę dobrej jakości słuchawki, które odtwarzają perfekcyjnie dźwięk, mają sporo fajnych trybów i funkcji, do tego jest dobrze działająca redukcja szumu, czy solidne mikrofony pozwalające na rejestrowanie naszego głosu. Słuchawki mają dobrą baterię, do tego mamy ładowanie bezprzewodowe, co jak najbardziej też doceniam. Poza tym jest ciekawy sposób sterowania, czy sporo opcji personalizacji dźwięku do naszych preferencji, czy nawet do naszego kanału słuchowego. Najwięcej sensu te słuchawki mają, gdy mamy smartfona OnePlus, no bo wtedy wszystkie dodatkowe funkcje są już zaszyte w systemie. W przypadku innych smartfonów też jest ok, jednak no musimy doinstalować dodatkową aplikację, co nie każdemu może przypaść do gustu. Ogólnie jednak uważam, że to naprawdę bardzo fajne słuchawki, wydobywający się z nich dźwięk jest faktycznie na wysokim poziomie i trudno cokolwiek im zarzucić. A co wy sądzicie o takich słuchawkach? Czy u was by się sprawdziły? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!